Podczas gdy firmy motoryzacyjne na całym świecie ścigały się w rozwoju pojazdów elektrycznych, Toyota podjęła krok, który wstrząsnął całym rynkiem pojazdów elektrycznych. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Toyota wprowadziła na rynek nowy silnik hybrydowy piątej generacji, który, jak twierdzi firma, jest najbardziej oszczędnym i emitującym najmniej spalin silnikiem w historii. Raporty wskazują, że silnik ten jest o około dwanaście procent bardziej oszczędny niż starsze modele hybrydowe i charakteryzuje się wyższą mocą. Wyobraź sobie, że podczas gdy inne firmy skupiają się wyłącznie na samochodach zasilanych bateriami i zmagają się z infrastrukturą ładowania, Toyota wprowadziła na rynek silnik, który może być zasilany zarówno benzyną, jak i energią elektryczną, co oznacza brak problemów z ładowaniem i doskonałe zużycie paliwa. Ten krok stał się poważnym problemem dla firm takich jak Tesla, B Y D i Honda, ponieważ Toyota pokazała, że przyszłość może być nie tylko elektryczna, ale także inteligentna hybryda. Bądźcie więc czujni do końca filmu, ponieważ dowiecie się, jakie nowe technologie Toyota wdrożyła w tym silniku, który wzbudza tak duże zainteresowanie i jak rewolucjonizuje on cały rynek samochodów elektrycznych. Zanim obejrzysz film, zasubskrybuj kanał, aby jako pierwszy zobaczyć tak autentyczne i interesujące informacje. Zanim poznasz ten nowy silnik, poznajmy obecną pozycję Toyoty na rynku globalnym i dowiedzmy się, jak firma doszła do tego punktu. Toyota rozpoczęła swoją działalność w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Toyota City, małym miasteczku w Japonii, kiedy Kiichiro Toyota marzył o odłączeniu się od firmy produkującej maszyny tekstylne swojego ojca i rozpoczęciu produkcji samochodów. Nikt wówczas nie przypuszczał, że ta niewielka firma stanie się kiedyś największym producentem samochodów na świecie. Początkowo Toyota produkowała zaledwie kilkaset pojazdów, ale stopniowo ugruntowała swoją reputację dzięki japońskiej inżynierii, niezawodnej jakości i trwałym pojazdom. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych do dwudziestego wieku, gdy japońska gospodarka dynamicznie się rozwijała, Toyota przykuła uwagę świata swoim systemem szczupłej produkcji, niskokosztową techniką produkcji o wysokiej jakości. Potem pojawiła się Toyota Corolla, która zmieniła historię. Ten samochód był tak niezawodny i ekonomiczny, że od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku sprzedano go w milionach egzemplarzy i jest znany jako najlepiej sprzedający się samochód na świecie. Dziś Toyota stała się numerem jeden wśród producentów samochodów nie tylko w Japonii, ale na całym świecie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Toyota sprzeda około jedenaście przecinek dwa miliona pojazdów w porównaniu z około dziesięć przecinek sześć miliona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Oznacza to, że firma osiągnęła wzrost sprzedaży o około sześćset Pojazdów w ciągu zaledwie jednego roku. Ten wzrost jest znaczący, ponieważ podczas gdy inne firmy ponosiły straty na rynku pojazdów elektrycznych, Toyota generowała stabilne zyski dzięki technologii hybrydowej i modelom oszczędnym pod względem zużycia paliwa. Największą sprzedaż odnotowały modele takie jak Corolla R A V cztery Camry i Hilux. Marka Lexus osiągnęła również rekordowe wyniki sprzedaży w segmencie luksusowym. Warto zauważyć, że około trzydzieści siedem procent całkowitej sprzedaży Toyoty stanowiły pojazdy hybrydowe, co oznacza, że firma nie weszła jeszcze w pełni na rynek pojazdów elektrycznych, ale nadal utrzymuje się w czołówce pod względem rentowności. W porównaniu z firmami takimi jak Tesla, B Y D czy Ford, model biznesowy Toyoty jest uważany za najbardziej zrównoważony. Podczas gdy inne firmy zmagały się z problemami z bateriami i siecią ładowania, Toyota stopniowo przyjęła strategię wielotorową, kontynuując pracę nad pojazdami benzynowymi, dieslami, hybrydowymi, wodorowymi i elektrycznymi. To właśnie dzięki temu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku osiągnęła nowy rekord zysku, mimo że wiele firm produkujących pojazdy elektryczne poniosło straty. Siła Toyoty tkwi nie tylko w pojazdach, ale także w sposobie myślenia. Firma nigdy nie podąża za trendami. Zawsze rozumiała i wdrażała technologię z wyprzedzeniem. Na przykład w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy świat nie znał jeszcze nazwy samochody elektryczne, Toyota zaskoczyła wszystkich, wprowadzając na rynek Priusa Hybrid. Ten sam Prius nadal jest uważany za symbol technologii hybrydowej. Teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy wszystkie firmy koncentrują się na pojazdach elektrycznych, Toyota ponownie powtórzy tę samą historię, wprowadzając nowy silnik hybrydowy piątej generacji. Jeśli chodzi o udział w rynku globalnym, Toyota ma około dziesięć przecinek siedem procent, co jest ogromnym wynikiem dla każdej firmy motoryzacyjnej. Jej pozycja w Japonii, Ameryce, Europie i Azji jest tak silna, że co dziesiąty sprzedany samochód to Toyota. Silnik hybrydowy piątej generacji. Na czym polega jego prawdziwie przełomowa technologia? Nowy silnik hybrydowy piątej generacji Toyoty to prawdziwy cud techniki, który przykuł uwagę całego przemysłu motoryzacyjnego. Aby to zrozumieć, musimy w prosty sposób zrozumieć, co go wyróżnia. Toyota opracowała ten silnik, wykorzystując technologię Dynamic Force, która jest znacznie mocniejsza i wydajniejsza niż poprzednie silniki hybrydowe. Jego najważniejszą zaletą jest sprawność cieplna, czyli efektywność spalania paliwa i przekształcania go w energię. Zazwyczaj silniki benzynowe mają sprawność około trzydzieści procent, ale nowy silnik Toyoty oferuje sprawność cieplną na poziomie około czterdzieści jeden procent, co oznacza większą moc i lepsze spalanie przy mniejszym zużyciu benzyny. Dlatego Toyota twierdzi, że ten silnik pozwala zaoszczędzić około dwanaście procent paliwa niż poprzednio. Porozmawiajmy teraz o jej najbardziej unikalnej technologii – cyklu Atkinsona.
Silniki w naszych pojazdach zazwyczaj pracują w cyklu Otto, który spala paliwo szybko i generuje większą moc, ale wadą jest również większe zużycie benzyny. Toyota zastosowała cykl Atkinsona w tym nowym silniku, który spala paliwo powoli i wydobywa jego pełny potencjał. To znacznie zmniejsza zużycie paliwa, a silnik pracuje chłodniej i płynniej. Dzięki temu silnik ten może zapewniać wysoką moc przez dłuższy czas nawet przy mniejszym zużyciu paliwa. Kolejnym atutem jest podwójny układ wtryskowy, czyli podwójny układ wtrysku paliwa. Podczas gdy typowe silniki wtryskują paliwo z jednego źródła, Toyota stworzyła w tym systemie dwa kanały, jeden wewnątrz cylindra, a drugi przy zaworze dolotowym. Podczas pracy silnika przy lekkich obciążeniach system wtryskuje mniej paliwa, a gdy potrzeba więcej mocy, oba wtryski działają jednocześnie. Zaletą tego rozwiązania jest to, że paliwo nie jest marnowane, a silnik nie jest przeciążany. Poprawia to zarówno przebieg, jak i osiągi. Teraz pojawia się najinteligentniejsza funkcja tego silnika. System wspomagania silnika elektrycznego. Pomyśl o nim jak o towarzyszu silnika, który pomaga mu w każdej sytuacji. Gdy samochód rusza lub porusza się powoli w ruchu ulicznym, włączony jest tylko silnik elektryczny, co oznacza, że w tym momencie nie jest spalana benzyna. Gdy samochód potrzebuje większej prędkości, uruchamia się silnik spalinowy, który dostarcza moc w połączeniu z silnikiem elektrycznym. Zwiększa to prędkość samochodu, ale nie zwiększa zużycia benzyny. A podczas hamowania energia ta jest magazynowana w akumulatorze, z którego silnik następnie korzysta. To się nazywa hamowanie regeneracyjne. Toyota wprowadziła kolejną istotną poprawę w tym silniku. Cała konstrukcja, czyli korpus silnika, została odchudzona i zwarta. To nie tylko zmniejsza masę, ale także zapewnia niższe temperatury silnika, wydłużając jego żywotność. Zainstalowano nowy układ chłodzenia, który optymalnie rozprowadza ciepło, zapobiegając przegrzaniu silnika. Zapewnia to płynniejszą pracę przez dłuższy czas i zmniejsza potrzebę konserwacji. Toyota twierdzi, że w tym silniku zastosowano również technologię redukcji hałasu i wibracji. Poprzednie silniki hybrydowe często wydawały głośny dźwięk podczas rozruchu lub przełączania z trybu elektrycznego na benzynowy, ale tym razem ten hałas praktycznie zniknął. Jazda jest cichsza i płynniejsza niż wcześniej. Kolejnym ważnym aspektem jest to, że silnik ten lepiej radzi sobie teraz w różnych temperaturach. Oznacza to, że akumulator i silnik szybko się uruchamiają nawet w ekstremalnie zimnych regionach i nie przegrzewają się nawet w gorących miejscach. Dzięki temu hybrydowe modele Toyoty nadają się do jazdy w każdym klimacie i na terenie wszystkich krajów. Toyota określa ten silnik jako gotowy na przyszłość, ponieważ platforma ta będzie również wykorzystywana w przyszłych hybrydach plug-in i silnikach hybryd wodorowych.
Oznacza to, że Toyota położyła podwaliny nie tylko na dziś, ale i na lata. Idealne połączenie benzyny i energii elektrycznej. Większość ludzi boi się samochodów elektrycznych, bo boją się, co się stanie, jeśli bateria wyczerpie się w trakcie jazdy. Jeśli w pobliżu nie ma stacji ładowania, samochód zgaśnie w połowie jazdy. Ten strach nazywa się strachem o zasięg, a Toyota całkowicie go wyeliminowała. System hybrydowy Toyoty nie wymaga stacji ładowania, a ładuje akumulator w trakcie jazdy. Oznacza to, że nie musisz martwić się o ładowanie, nie płacisz rachunków za prąd i nie musisz nigdzie się zatrzymywać. Samochód hybrydowy Toyoty ma dwa rdzenie: silnik benzynowy i silnik elektryczny. Podczas uruchamiania samochodu lub powolnej jazdy w korku samochód porusza się wyłącznie na silniku elektrycznym. Benzyna nie jest wówczas używana. Podczas przyspieszania silnik automatycznie się uruchamia i wraz z silnikiem elektrycznym napędza samochód. Teraz, gdy hamujesz lub zjeżdżasz ze wzniesienia, energia, która w przeciwnym razie zostałaby utracona, nie jest marnowana. Zamiast tego jest magazynowana z powrotem w akumulatorze. To się nazywa hamowanie regeneracyjne. Oznacza to, że twój samochód ładuje się sam podczas jazdy. Wyobraź sobie, że podczas gdy inne samochody elektryczne ładują się godzinami, hybryda Toyoty jest gotowa do jazdy. To jest jego największa zaleta. Największą wadą samochodów elektrycznych jest to, że działają wyłącznie na prąd. Jeśli ładunek się wyczerpie, samochód zgaśnie. Ale w hybrydowym samochodzie Toyoty nigdy się to nie zdarza. Nawet jeśli akumulator jest rozładowany, silnik benzynowy automatycznie zaczyna go ładować. Dzięki temu samochód nigdy się nie wyłącza i jest zawsze gotowy do jazdy. Kolejną istotną zaletą jest to, że nie trzeba nigdzie szukać stacji ładowania. W hybrydzie Toyoty wystarczy zatankować benzynę, a samochód zajmie się resztą. Benzyna nadal dostarcza energię, a silnik elektryczny zwiększa zasięg. Ten system działa tak inteligentnie, że nie wiesz nawet, kiedy samochód jest na prądzie, a kiedy na benzynie. Po prostu cieszysz się płynną jazdą. Pod względem kosztów samochody hybrydowe okazują się tańsze niż samochody elektryczne w dłuższej perspektywie, ponieważ nie wymagają częstego ładowania, a ich zużycie paliwa jest również znacznie niższe. Podczas gdy typowy samochód benzynowy osiąga piętnaście szesnaście kilometrów na litr paliwa, hybryda Toyoty może osiągnąć nawet dwadzieścia pięć kilometrów na litr. Oznacza to, że ilość paliwa zużywana w ciągu dwóch dni wystarczy teraz na cztery. Co więcej, samochody hybrydowe są bardzo niezawodne. Ich akumulatory są mniejsze, co czyni je tańszymi. Samochody elektryczne mają duże akumulatory, które mogą wymagać wymiany co sześć do ośmiu lat, co kosztuje setki tysięcy rupii. Jednak akumulator w hybrydzie Toyoty jest bardzo trwały i nigdy nie traci znacząco mocy dzięki silnikowi benzynowemu. Kolejną istotną zaletą jest to, że samochody hybrydowe nie obawiają się o zasięg. Wyobraź sobie, że wybierasz się w długą podróż. Nawet jeśli akumulator się wyczerpie, silnik benzynowy może przejąć kontrolę. A jeśli skończy się benzyna, samochód może przejechać krótki dystans na samym silniku elektrycznym. Ten system wspiera cię w każdej sytuacji.
Dlatego nazywany jest połączeniem tego, co najlepsze z dwóch światów mocy i oszczędności. Toyota udoskonalała ten system przez wiele lat. Kiedy firma po raz pierwszy wprowadziła hybrydowego Priusa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, ludzie byli sceptyczni co do tej technologii. Jednak dziś ta sama technologia stała się częścią codziennego życia milionów ludzi. Teraz w nowym silniku na rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest on jeszcze lepszy. Współpraca między silnikiem benzynowym a elektrycznym jest tak idealna, że różnica jest ledwo zauważalna podczas jazdy. Nowa strategia produkcyjna Toyoty, tańszy i szybszy system produkcji, całkowicie odmieniła sposób produkcji pojazdów. Firma przyjęła nową strategię produkcyjną zwaną zintegrowanym systemem produkcji układów napędowych. Oznacza to, że silnik spalinowy i silnik elektryczny wcześniej produkowane w różnych lokalizacjach będą teraz produkowane w jednym miejscu na tej samej linii produkcyjnej. System ten okazuje się przełomowy dla Toyoty, ponieważ sprawia, że pojazdy są tańsze i szybsze w produkcji. Wcześniej metoda pracy Toyoty polegała na tym, że fabryka silników znajdowała się w jednym miejscu, jednostka napędowa w innym, a układ przekładni w trzecim. Późniejsza integracja tych komponentów wymagałaby znacznego nakładu czasu, pieniędzy i zasobów. Teraz jednak firma zintegrowała wszystko w jednym zakładzie. Oznacza to, że silnik, silnik spalinowy i skrzynia biegów będą teraz produkowane i montowane jednocześnie w jednej fabryce. Skróciło to czas produkcji o około trzydzieści procent. Toyota twierdzi, że to nowe podejście znacznie obniży koszty produkcji pojazdów, ponieważ zamiast wielokrotnie produkować tę samą część maszyny, będą mogły produkować części do wielu modeli jednocześnie. Wcześniej Corolla Hybrid i Camry Hybrid wymagały osobnych konfiguracji, ale teraz części do obu modeli będą produkowane na tej samej linii. To nie tylko pozwoli Toyocie zaoszczędzić miejsce, ale także zmaksymalizuje wykorzystanie jej maszyn. Dzięki temu firma będzie mogła produkować więcej pojazdów niższym kosztem. Inżynierowie Toyoty wyjaśniają, że nowa linia wykorzystuje zrobotyzowany system montażu, który działa z niezwykłą precyzją. Podczas gdy wcześniej montaż silnika zajmował kilka godzin, teraz to samo zadanie można wykonać w kilka minut. Przyspieszyło to produkcję i poprawiło jakość pojazdu, ponieważ każda część jest teraz sprawdzana za pomocą czujników. Kolejną istotną zaletą tego systemu jest jego wysoka elastyczność. Oznacza to, że gdyby Toyota miała produkować pojazdy w pełni elektryczne zamiast hybrydowych, ta sama fabryka mogłaby być do tego celu wykorzystana z niewielkimi zmianami w parku maszynowym. To się nazywa produkcja gotowa na przyszłość. Ułatwi to firmie wdrażanie nowych technologii w przyszłości. Porozmawiajmy teraz o kosztach. Toyota szacuje, że ten system obniży koszty o około piętnaście procent na pojazd. Oznacza to, że firma będzie mogła sprzedawać swoje modele hybrydowe po niższej cenie.
Wcześniej pojazdy hybrydowe były drogie, ponieważ ich silniki były produkowane w różnych lokalizacjach. Teraz, gdy oba modele są produkowane w tej samej lokalizacji, koszt znacznie spadnie. Właśnie dlatego Toyota przygotowuje się do udostępnienia pojazdów hybrydowych szerszemu gronu odbiorców. W ramach tej nowej strategii Toyota uruchomiła nowe linie produkcyjne w Japonii, Tajlandii i Stanach Zjednoczonych. Firma współpracuje również ze swoim partnerem, firmą Suzuki, aby wdrożyć ten system w Indiach. W nadchodzących latach podobne fabryki powstaną w Indiach, gdzie silniki i motory będą produkowane w tym samym miejscu. Dzięki temu samochody Toyoty staną się jeszcze bardziej przystępne cenowo. Ten krok Toyoty jest również istotny, ponieważ w dzisiejszym przemyśle motoryzacyjnym prawdziwą konkurencją są cena i szybkość produkcji. Firmy takie jak Tesla wprowadzają obecnie pełną automatyzację robotów w fabrykach, aby produkować więcej pojazdów w krótszym czasie. Toyota również zainwestowała znaczne środki w tym kierunku, ale jej podejście jest nieco inne. Łączy technologię z ludzką pomysłowością. Oznacza to, że roboty będą pracować tam, gdzie to konieczne, a ludzie tam, gdzie wymagana jest precyzja. Wpływ na rynek globalny. Wpływ nowego silnika hybrydowego Toyoty i jej nowej strategii nie ogranicza się już do Japonii czy Azji, ale jest wyraźnie widoczny na całym rynku globalnym. Firmy motoryzacyjne na całym świecie pędzą w stronę pojazdów elektrycznych, ale problemy z ładowaniem, koszty akumulatorów i ograniczenia pojazdów elektrycznych w chłodniejszym klimacie zmusiły ludzi do ponownego rozważenia tej decyzji. W tym czasie nowy silnik hybrydowy Toyoty pojawił się jako alternatywa, która wywołała poruszenie na rynkach wielu krajów. Na głównych rynkach takich jak Stany Zjednoczone, Europa i Azja klienci ponownie sięgają po samochody hybrydowe. Głównym powodem jest niezawodność i wygoda. Ludzie chcą teraz samochodu, który oszczędza paliwo i jeździ na prąd, nie martwiąc się o ładowanie. System hybrydowy Toyoty zapewnia tę wygodę. Na przykład sprzedaż Toyoty RAV cztery Hybrid i Camry Hybrid w U S A wzrosła o około osiemnaście procent w porównaniu z rokiem ubiegłym. W Europie popyt na pojazdy hybrydowe również gwałtownie wzrósł w wielu krajach takich jak Niemcy, Francja i Włochy. Przewagą Toyoty jest jej silny wizerunek marki jako producenta niezawodnych i trwałych pojazdów. Podczas gdy inne firmy eksperymentują z nowymi technologiami elektrycznymi, Toyota rozwinęła swoją technologię hybrydową do tego stopnia, że może ją dostosować do wymagań każdego kraju. Na przykład w Europie, gdzie benzyna jest droga, modele hybrydowe Toyoty stały się źródłem oszczędności.
W krajach takich jak Stany Zjednoczone, gdzie długie podróże są powszechne, ludzie preferują samochody hybrydowe, ponieważ nie mają kłopotów z ładowaniem. Efekt ten jest widoczny również w krajach takich jak Indie i Azja Południowa. Stacje ładowania pojazdów elektrycznych są tam wciąż rzadkością, a zasilanie nie wszędzie jest niezawodne. W takiej sytuacji hybrydy Toyoty są idealnym wyborem dla mieszkańców tego regionu. Brak wysokich kosztów, brak zmartwień związanych z ładowaniem i doskonały przebieg. Właśnie dlatego samochody takie jak Innova Hycross, hybryda Camry i Urban Cruiser Hyryder zyskują na popularności w Indiach. Ta strategia Toyoty stała się teraz zmorą również innych firm. Firmy takie jak Tesla, które opierają się wyłącznie na pojazdach elektrycznych, muszą teraz przemyśleć swoją strategię, ponieważ skoro technologia hybrydowa stała się tak przystępna cenowo i skuteczna, dlaczego klienci mieliby kupować samochód wymagający codziennego ładowania? Właśnie dlatego firmy takie jak Honda, Nissan, Mazda, a nawet Ford przyspieszają swoje projekty hybrydowe. Na rynku globalnym pojawia się nowy trend – technologia zrównoważona. Oznacza to, że ludzie nie są ani całkowicie napędzani benzyną, ani całkowicie elektrycznie. Chcą rozwiązania, które łączy oba te aspekty i właśnie to oferuje Toyota. Ta zmiana wpływa nie tylko na sprzedaż, ale także na inwestycje w branży motoryzacyjnej. Wiele krajów zmienia również politykę rządową. Wcześniej, gdzie tylko pojazdy elektryczne korzystały ze zwolnień podatkowych w wielu miejscach, podobne ulgi przyznawane są teraz pojazdom hybrydowym. Ten krok Toyoty zwiększył również presję na producentów akumulatorów. Jeśli sprzedaż samochodów hybrydowych wzrośnie, zapotrzebowanie na duże akumulatory zmniejszy się. Wpłynie to również na popyt na metale, takie jak lit, kobalt i nikiel, które są obecnie drogie. Które modele będą wyposażone w ten silnik i jak zmienią się te samochody? Nowy silnik hybrydowy piątej generacji Toyoty ma zostać zainstalowany w kilku większych modelach firmy, co uczyni go jeszcze bardziej wyjątkowym. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku silnik ten zostanie zainstalowany w globalnych modelach Toyoty, takich jak Camry, Corolla, RAV cztery i Yaris Cross. To pojazdy, które w wielu krajach na całym świecie stały się już symbolem niezawodności i trwałości. Teraz dzięki nowemu silnikowi hybrydowemu zarówno ich osiągi, jak i przebieg osiągną nowy poziom. Firma twierdzi, że silnik ten nie tylko zapewni większą moc, ale także pozwoli zaoszczędzić do dwunastu procent paliwa. Oznacza to większy przebieg, niższe koszty i mniejszy wpływ na środowisko. Mówiąc o Toyocie Camry dwa tysiące dwudziestym piątym, model ten jest już znany jako luksusowy samochód hybrydowy. Teraz dzięki wprowadzeniu nowego silnika będzie się charakteryzował płynniejszą jazdą, szybszym przyspieszeniem i jeszcze niższym zużyciem paliwa.
Mówiąc o hybrydowej Corolli, ten samochód cieszy się dużą popularnością, a teraz jego nowy silnik hybrydowy sprawi, że będzie jeszcze bardziej przystępny cenowo. RAV cztery Hybrid średniej wielkości S U V będzie teraz oferował zarówno większą moc, jak i większy zasięg, co jeszcze bardziej zwiększy jego popularność w krajach takich jak Stany Zjednoczone i Europa. Nowy silnik to również istotny krok naprzód w przypadku Yarisa Cross, dzięki któremu ten mały S U V będzie jeszcze lżejszy, bardziej ekonomiczny i przyjazny dla środowiska. Jeśli chodzi o Indie, Toyota przygotowuje się do rychłego wprowadzenia tej nowej technologii. Według wewnętrznych raportów firmy, silnik ten może znaleźć się w modelach takich jak Innova Hycross, Urban Cruiser Hyryder i Corolla Cross. Pojazdy te spotkały się już z pozytywnym odbiorem opinii publicznej, a teraz, dzięki nowemu silnikowi Toyoty, mogą stać się liderem zarówno pod względem zużycia paliwa, jak i osiągów w Indiach. Celem Toyoty jest teraz zadbanie o to, aby hybrydy nie ograniczały się do samochodów z wyższej półki, ale obejmowały również segmenty średniej i niższej klasy, aby więcej osób mogło sobie na nie pozwolić. Jedno jest jasne, Toyota nie tylko sprzedaje samochody, ale kształtuje przyszłość. Ten silnik stanie się w nadchodzących latach największym atutem Toyoty, ponieważ firma planuje stopniowo wdrażać go we wszystkich swoich modelach. Oznacza to, że każdy pojazd, czy to sedan S U V, czy samochód kompaktowy, stanie się w przyszłości mocniejszy, tańszy i trwalszy. To znak przyszłości. Toyota stopniowo pokazuje światu, że istnieje mądrzejsza droga poza samochodami elektrycznymi, a tą drogą są hybrydy. Omówmy teraz jej wpływ, zwłaszcza na firmy, które opierają się wyłącznie na pojazdach elektrycznych, takie jak Tesla i B Y D. Obie te firmy działają w oparciu o modele biznesowe w sto procent zależne od akumulatorów, co oznacza, że ich pojazdy w całości zasilane są wyłącznie energią elektryczną. Jednak teraz, gdy energia elektryczna drożeje w wielu krajach na całym świecie, a infrastruktura ładowania wciąż nie jest w pełni rozwinięta, wahania klientów stopniowo narastają. W takiej sytuacji strategia hybrydowa Toyoty wydaje się bardziej praktyczna i niezawodna. Kolejną istotną różnicą jest to, że firmy takie jak Tesla i B Y D opierają się na dużych bateriach, które są bardzo drogie. Z kolei system hybrydowy Toyoty wykorzystuje mniejszy akumulator, który ładuje się w trakcie jazdy. Oznacza to niższe koszty produkcji dla Toyoty i znacznie niższe koszty utrzymania dla klientów. Dlatego ludzie zastanawiają się teraz, czy napęd elektryczny to jedyna przyszłość, czy też hybryda to bardziej rozsądna opcja. Jeśli chodzi o politykę rządową, wiele krajów oferowało wcześniej ulgi podatkowe na pojazdy elektryczne, aby zachęcić ludzi do zakupu samochodów elektrycznych.
Ale teraz sytuacja się zmienia. Wiele rządów w Europie i Stanach Zjednoczonych ogranicza zachęty dla pojazdów elektrycznych, zdając sobie sprawę, że budowa sieci ładowania w każdym kraju nie jest łatwa. W rezultacie pojazdy hybrydowe ponownie zyskują na atrakcyjności, ponieważ mogą być napędzane zarówno benzyną, jak i energią elektryczną. Toyota w pełni wykorzystała tę szansę. Nie rzuciła się w wyścig na pojazdy elektryczne, ani nie trzymała się przestarzałej technologii. Wybrała drogę środka, która jest odpowiednia zarówno teraz, jak i w przyszłości. Dlatego firmy takie jak Tesla i B Y D uważnie obserwują strategię Toyoty, ponieważ rynek pojazdów elektrycznych może spowolnić, jeśli ludzie powrócą do hybryd. Wpływ na środowisko, niższa emisja, większe oszczędności. Nowy silnik hybrydowy Toyoty jest nie tylko wyjątkowy pod względem mocy i zużycia paliwa, ale także okazuje się bardzo korzystny dla środowiska. W czasach, gdy świat zmaga się z zanieczyszczeniem środowiska i globalnym ociepleniem, Toyota opracowała silnik, który spala mniej paliwa i emituje mniej dymu. Firma twierdzi, że silnik ten przewyższa nawet rygorystyczne normy emisji spalin, takie jak Euro sześć. Mówiąc prościej, podczas gdy konwencjonalne silniki benzynowe emitują więcej dymu, ten nowy silnik hybrydowy mniej zanieczyszcza powietrze i znacznie mniej obciąża środowisko. Inżynierowie Toyoty zaprojektowali ten silnik specjalnie tak, aby spalał całą benzynę i wydobywał z niej maksymalną moc. Oznacza to nie tylko mniejsze marnotrawstwo benzyny, ale także znaczne ograniczenie emisji niespalonego paliwa, które powoduje zanieczyszczenie. Właśnie dlatego emisje są o około trzydzieści procent niższe niż w przypadku silników konwencjonalnych. Dodatkowo silnik elektryczny może czasami zastąpić silnik spalinowy w napędzaniu pojazdu. Na przykład, gdy samochód porusza się powoli w korku, silnik benzynowy jest wyłączany, a samochód pracuje wyłącznie na silniku spalinowym. W tym czasie nie emituje dymu ani dwutlenku węgla, co czyni go całkowicie wolnym od zanieczyszczeń. Toyota twierdzi, że ten silnik jest tak samo czysty jak samochód elektryczny, ale jego unikalną cechą jest to, że jego produkcja generuje około pięćdziesiąt procent mniej dwutlenku węgla niż w przypadku samochodu elektrycznego. Oznacza to, że podczas gdy produkcja samochodu elektrycznego generuje znaczne zanieczyszczenie środowiska z powodu akumulatorów i ciężkich materiałów, silnik hybrydowy Toyoty powoduje o połowę mniejsze szkody dla środowiska. Dlatego nazywa się go rozwiązaniem ekologicznym, czyli takim, które nie jest całkowicie zależne od benzyny ani całkowicie od energii elektrycznej, ale zachowuje równowagę między nimi. Ponadto Toyota wykorzystała w tym silniku materiały nadające się do recyklingu. Firma poinformowała, że około osiemdziesiąt procent komponentów silnika jest wykonanych z materiałów nadających się do recyklingu. To nie tylko zmniejsza ilość odpadów produkcyjnych, ale także ogranicza zanieczyszczenia związane z demontażem starych silników. Kolejną godną uwagi cechą jest to, że nowe pojazdy Toyoty są wyposażone w funkcję cichego rozruchu. Oznacza to, że po uruchomieniu pojazdu włącza się silnik elektryczny, a nie silnik spalinowy. To również zmniejsza hałas.
Technologia ta znacząco wpłynie na miasta, w których miliony pojazdów uruchamiają się jednocześnie każdego dnia. Decyzja Toyoty jest również istotna, ponieważ wiele krajów wprowadzi w nadchodzących latach surowsze przepisy mające na celu kontrolę zanieczyszczeń. Kraje takie jak Europa i Japonia planują wprowadzić zakaz używania starych pojazdów z silnikami benzynowymi po dwa tysiące trzydziestym roku. Jednak jeśli silnik będzie czystszy, to oczywiście będzie służył dłużej. Toyota poszła w tym kierunku. Stworzyła silnik, który może spełniać przyszłe normy ochrony środowiska. I tak subskrybuj kanał, aby oglądać takie filmy i otrzymywać prawdziwe i ciekawe informacje jako pierwszy.